Z dzisiejszej Ewangelii, a jest to Ewangelia według świętego Mateusza, 9 rozdział, wersety 14 do 17. Wtedy podeszli do niego uczniowie Jana i zapytali: dlaczego my i faryzeusze dużo pościmy, twoi zaś uczniowie nie poszczą? Jezus im rzekł: czy goście weselni mogą się smucić, dopóki Pan młody jest z nimi? Lecz przyjdzie czas, kiedy zabiorą im Pana młodego i wtedy będą pościć. Nikt nie przyszywa łaty z surowego sukna do starego ubrania, gdyż łata obrywa ubranie i gorsze staje się przedarcie. Nie wlewają też młodego wina do starych bukłaków, w przeciwnym razie bukłaki pękają i wino wycieka, a bukłaki przepadają. Młode wino wlewają do nowych bukłaków, a tak i jedno i drugie się zachowuje. Tak na pierwszy rzut oka patrząc na dzisiejszą Ewangelię, można by się zastanawiać, jaki związek ma sprawa postów i to, że uczniowie faryzeuszów, uczniowie Jana poszczą, uczniowie Jezusa nie poszczą, z nowymi bukłakami albo z nową łatą na starym ubraniu. Myślę sobie, że potrzebujemy doświadczyć radości życia w Bogu po to, by móc doświadczyć później czasu ciemności i smutku. Ten czas, kiedy zabiorą im Pana Młodego, był bardzo blisko, bo w Wielki Czwartek po wieczerzy paschalnej Jezus został pojmany, został uwięziony, został oskarżony i ukrzyżowany i uczniowie stracili swojego Pana. I to był czas smutku i czas postu i my również w Wielki Piątek pościmy razem z apostołami, bo to jest czas, kiedy zabrali nam Pana Młodego. Natomiast myślę sobie, że nowe sukno powinno być przyszywane do nowych ubrań, a stare ubranie wymaga dostosowanych do siebie. Myślę sobie, że potrzebujemy takiego przekazu Ewangelii, który jest dostosowany do naszego życia i naszej wrażliwości. Jeśli jesteśmy z Bogiem od lat, jeśli jesteśmy już w dużej zażyłości, wtedy możemy dostać pokarm bardziej stały. Możemy dostać taką Ewangelię, która stawia nam dużo większe wymagania. Jeżeli jesteśmy gdzieś na początku drogi, to mam przekonanie, że Bóg będzie tak nam się objawiał, jak tego potrzebujemy w danym momencie, gdyż Ewangelia jest dla każdego z nas, niezależnie od tego, czy żyjemy z Bogiem od lat, czy jesteśmy gdzieś na początku drogi. Ewangelia jest tym zaczynem, jest tym winem, które dociera do nas i które daje nam radość, daje nam nowe doświadczenie pokoju, doświadczenie radości, doświadczenie spotkania z Bogiem, który jest ponad wszystko. Dziękuję.